I podłączamy plus do plusa, a minus do minusa.
Czy myślisz, że właśnie tak wyglądają studia na Politechnice Wrocławskiej? Duży błąd! Poza teorią mamy też zajęcia praktyczne. Na Wydziale Elektrycznym wdrażamy wiele fascynujących projektów. Budujemy roboty, które wygrywają międzynarodowe konkursy. Azor, chodź! A takie konkursy to świetna okazja, żeby razem z Politechniką zwiedzać świat. W końcu nauka poprzez zabawę, co nie? Obalmy jeszcze dwa mity o studiach na Politechnice. Numer jeden. Podobno łatwiej tu spotkać dziewczynę niż dinozaura. Mit numer dwa. Po tych studiach nie ma pracy. Pewnie, że jest. Więcej opowiem wam o tym Jarek z Elemontu.
U nas staż możesz zacząć nawet w trakcie studiów. I nie będziesz parzył kawy. Mamy na to swoje sposoby. A jak zdobędziesz doświadczenie, to możesz zostać kierownikiem robót elektrycznych, tak jak ja.
A poza elektryką zajmujemy się także programowaniem oraz automatyką.
Nie zwlekaj. Aplikuj już dziś. Kariera czeka.